Drogi Marku, za dwie godziny rozpocznie się egzamin. Czuję, że moja głowa zaraz eksploduje. Wiem, ile wiem, co ma być, to będzie.
Aniu, wielkimi krokami zbliża się koniec mojego pobytu w Gnieźnie. Niesamowite. Wszędzie, dosłownie wszędzie dotykam historii. Myślę, że zdjęcia w pełni oddadzą atmosferę tych miejsc.
Droga Zofio, odkąd jestem na emeryturze, czas płynie dwadzieścia razy szybciej. Dzisiaj wybieram się na Wzgórze Lecha oraz do galerii. Wieczór zapewne spędzę w teatrze. Nie odeszłabym na emeryturę, jeżeli bym wiedziała, jakie to jest wyczerpujące. Oczywiście, żartuję.
Najdroższy. Nie masz pojęcia, jaką ulgę czuję po zdanym egzaminie. Jestem wyluzowana i zrelaksowana, a w dodatku byłam najlepsza. Nadszedł czas, by wreszcie się rozerwać i poimprezować. By the way, kupiłeś bilet na pociąg?
Wszystko jest tutaj tak blisko siebie. Spacerowałem pięknymi uliczkami, zjadłem przepyszne lody na Starym Rynku. Wreszcie zapoznałem się z historią Gniezna. Ba! Dotarłem nawet na Pchli Targ. Jeżeli sprawy z książką potoczą się dobrze, tak jak to sobie planuję, wrócę do Gniezna w przyszłym roku.
Zbliża się lato. Wszystko budzi się do życia. Uwielbiam ten okres. Przywołuje tak miłe wspomnienia. Bardzo tęsknię za naszymi spacerami. Droga Zosiu, koniecznie musisz tu przyjechać.
Niesamowite.
Nie masz pojęcia, jaką
Wspomnienia.
Atmosferę tych miejsc.
Droga Zosiu, kocham miasta, kocham poranki. Jesteś tysiące kilometrów stąd, a ja czuję twoją obecność bardziej niż kiedykolwiek. Pozdrawiam, Maria.
Najdroższa. Zakończyłem pracę, kupiłem bilet powrotny. Bądź po mnie o piętnastej w Warszawie. Nie mogę się doczekać naszego spotkania. W przyszłym roku przyjedziemy tutaj razem.
Kochany, nie wiem, jak opisać uczucia, które kłębią się we mnie na myśl o tobie. Mogę tylko napisać, że widzę nas spacerujących ulicami miasta.